Spędzam tu dużo czasu, uczę się, studiuję. No i kiedy nie mogę zrobić materiałów w domu, przychodzę tutaj i tutaj coś robię, kiedy mogę. No i poza tym P W S Z rozwija nasze umiejętności i kreatywność.
Studiuję tutaj i poznałam bardzo dużo fajnych ludzi.
Poszerzam tutaj swoją wiedzę i rozwijam moje umiejętności.
Ponieważ dały mi możliwość studiowania.
Mogę tutaj spędzić czas z moimi przyjaciółmi, z którymi studiuję.
Tutaj się uczę i spędzam czas ze znajomymi.
Tutaj studiuję, dojeżdżam z koleżankami.
P W S Z w Głogowie, które dało mi szansę studiowania, spełnienia swoich marzeń. Lubię to miejsce, ponieważ jest bardzo wykwalifikowana kadra nauczycielska i bardzo miła atmosfera.
Można poznać tu bardzo miłe osoby.
Tutaj studiuję, są świetne zajęcia praktyczne i dobrze dogaduję się z moimi ludźmi z roku.
Studiuję tutaj, mam możliwość rozwijania się i zdobywania swojego wymarzonego zawodu, o, o którym marzyłam od dzieciństwa.
Bo jest zawsze wesoło i oprócz nauki jest też fajna zabawa.
To tutaj poznałam wiele ciekawych ludzi, poza tym rozwijam swoje pasje.